Super afrodyzjak, hiszpańska mucha. Co to jest i co warto wiedzieć? Wykład numer 120 Uniwersytetu Sexshopcompl, sklepu, który od ponad 20 lat dostarcza Wam gadżety premium. Co to jest hiszpańska mucha? Jak ją stosować? Jaka jest współczesna hiszpańska mucha? Co wzmacnia libido? Czy wzmacnia libido? Dowiesz się wszystkiego z dzisiejszego wykładu. Hiszpańska mucha to jeden z najsłynniejszych afrodyzjaków w historii. Znany od wieków jako substancja wspomagająca pożądanie i potęgująca doznania erotyczne. Jednak jego historia jest równie tajemnicza, co niebezpieczna. W dawnych czasach hiszpańska mucha była stosowana jako niezwykle silny środek pobudzający, który mógł jednak doprowadzić do poważnych problemów zdrowotnych, a nawet śmierci. Dziś, dzięki postępowi nauki i medycyny, dostępne są na rynku nowoczesne wersje tego afrodyzjaku, które bazują na bezpiecznych i naturalnych składnikach. Jak działała hiszpańska mucha w swoich dawnych i współczesnych formach? Czy warto z niej korzystać? Odpowiedzi na te pytania w dzisiejszym wykładzie. Historia prawdziwej hiszpańskiej muchy. Hiszpańska mucha, zwana również pod nazwą Cantharis vesicatoria, była stosowana jako afrodyzjak w starożytnych kulturach. Jej niezwykła historia sięga tysięcy lat wstecz, kiedy to wyciąg z tego owada uważany był za najpotężniejszy eliksir miłosny. Największą sławę zyskała w starożytnym Rzymie i Grecji, gdzie była szeroko stosowana przez elity. Historia tej substancji była równie fascynująca, co niebezpieczna. Jej aktywny składnik, kantarydyna, był nie tylko silnym afrodyzjakiem, ale również potężną trucizną. W dawnych czasach muchy te były zbierane i suszone, mielone na proszek. Proszek ten następnie dodawano do napojów i potraw. Efekt ich działania był związany z silnym podrażnieniem dróg moczowych i narządów płciowych, co powodowało zwiększenie przepływu krwi i wywoływało uczucie silnego pobudzenia seksualnego. Niestety jego stosowanie wiązało się również z poważnym ryzykiem, ponieważ kantarydyna była toksyczna dla organizmu. Kantarydyna, toksyczny afrodyzjak o niebezpiecznych skutkach. Kantarydyna to substancja chemiczna, którą owady z rodzin olejcowatych, w tym hiszpańska mucha, produkują w celu obrony przed drapieżnikami. Ma silne właściwości drażniące i jest toksyczna zarówno dla ludzi, jak i zwierząt. Działanie kantarydyny na organizm człowieka polega na podrażnieniu błon śluzowych, co wywołuje silny stan zapalny. W przypadku stosowania jej jako afrodyzjaku, efekt ten prowadził do wzmożonego przepływu krwi w narządach płciowych, co powodowało zwiększenie pożądania seksualnego.
Jednak jej silne działanie miało poważne konsekwencje zdrowotne. Podrażnienie błon śluzowych wynikające z przedawkowania wywoływało silny stan zapalny, który mógł prowadzić do owrzodzeń i uszkodzeń tkanek. Długotrwałe stosowanie kantarydyny w celach afrodyzjakalnych wiązało się z ryzykiem uszkodzenia nerek, przewodu pokarmowego i śmierci. W wielu przypadkach efekty uboczne stosowania tego afrodyzjaku były tak poważne, że prowadziły do trwałych uszkodzeń organizmu. Efekty uboczne stosowania kantarydyny. Silne podrażnienie błon śluzowych, dróg moczowych i płciowych powodowało ból i dyskomfort. Uszkodzenie nerek wynikające z działania toksycznego kantarydyny, wymioty krwawienia z przewodu pokarmowego, a nawet wrzody żołądka. W skrajnych przypadkach śmierć wynikająca z przedawkowania kantarydyny. Pomimo tych zagrożeń hiszpańska mucha była stosowana w różnych formach przez stulecia. Dopiero w XIX wieku, gdy zaczęto lepiej rozumieć toksyczne działanie kantarydyny, jej zastosowanie zostało ograniczone, a w wielu krajach całkowicie zakazane. Nowoczesna hiszpańska mucha, bezpieczne alternatywy. Obecnie afrodyzjaki sprzedawane pod nazwą hiszpańska mucha różnią się diametralnie od swoich prehistorycznych odpowiedników. Współczesne produkty nie zawierają kantarydyny, lecz bazują na naturalnych składnikach roślinnych i aminokwasach, które wspierają funkcje seksualne w sposób bezpieczny i łagodny dla organizmu. Współczesna hiszpańska mucha jest dostępna w formie kropel, tabletek, kapsułek, a jej składniki poprawią libido oraz zwiększą doznania seksualne. Składniki te wspomagają krążenie krwi, poprawiają witalność, wspierają zdrowie seksualne, nie niosąc przy tym ryzyka i żadnych skutków ubocznych, jakie wiązały się z kantarydyną. Najczęściej spotykane składniki nowoczesnej hiszpańskiej muchy. Arginina, aminokwas, który rozszerza naczynia krwionośne, poprawiając krążenie i wspierając lepsze ukrwienie narządów płciowych, co zwiększa pobudliwość seksualną. Cząber, zioło o działaniu stymulującym krążenie krwi, znane z poprawy libido i witalności. Wyciąg z owsa, roślina o działaniu tonizującym, która wspomaga układ nerwowy i zwiększa energię oraz ogólną witalność. Maka, roślina czy albo maca. Roślina z Peru, której wyciąg zwiększa wytrzymałość fizyczną, poprawia nastrój oraz wspiera funkcje seksualne. No i żeńszeń, popularny składnik suplementów, który reguluje układ hormonalny, poprawia witalność oraz wspiera zdrowie seksualne. Te składniki są bezpieczne, a ich działanie jest potwierdzone przez badania naukowe. Współczesne afrodyzjaki dostępne są bez recepty i można je stosować regularnie, aby wspierać funkcje seksualne i poprawiać jakość życia erotycznego. Połącz suplementację ze zdrowym stylem życia. Aby maksymalizować korzyści płynące z nowoczesnej hiszpańskiej muchy, warto łączyć jej stosowanie ze zdrowym stylem życia. Regularne ćwiczenia, zrównoważona dieta i odpowiednia ilość snu wspierają aktywność suplementu, poprawiają krążenie krwi, ogólną kondycję i libido. Kombinacja tych działań pomoże w uzyskaniu lepszych wyników i wzmocni pozytywne efekty stosowania preparatu.
Arginina, kluczowy składnik współczesnych afrodyzjaków. Jednym z najważniejszych składników współczesnych afrodyzjaków sprzedawanych pod nazwą hiszpańska mucha jest arginina, aminokwas, który pełni kluczową rolę w produkcji tlenku azotu, substancji odpowiedzialnej za rozszerzenie naczyń krwionośnych. Dzięki temu poprawia krążenie krwi i ma to kluczowe znaczenie dla pobudliwości seksualnej. Arginina działa przez zwiększenie przepływu krwi do narządów płciowych, co prowadzi do lepszej erekcji u mężczyzn i wzmożonej pobudliwości u kobiet. Współczesne afrodyzjaki zawierają argininę, są bezpieczne i można je stosować regularnie, aby poprawić jakość życia seksualnego. Efekty stosowania współczesnej hiszpańskiej muchy. Nowoczesne afrodyzjaki w przeciwieństwie do ich toksycznych poprzedników działają w sposób stopniowy i bezpieczny. Składniki takie jak arginina, cząber czy wyciąg z owsa wspierają funkcje seksualne, poprawią krążenie, witalność, ogólne samopoczucie. Efekty stosowania nowoczesnych wersji hiszpańskiej muchy mogą być zauważone już po kilku dniach lub tygodniach regularnego stosowania. O ich działanie może obejmować zwiększone libido. Naturalne składniki wspierają zdrowie seksualne, pomagają zwiększyć pożądanie u mężczyzn, jak i u kobiet. Regularne stosowanie prowadzi do poprawy zainteresowania życiem erotycznym. Poprawa krążenia. Aminokwas arginina i inne składniki wspierające krążenie krwi mogą prowadzić do lepszego ukrwienia narządów płciowych, co poprawi jakość erekcji oraz wrażenia seksualne. Dodam też, że łechtaczka także ma krążenie krwi i wspomaganie tego także przyczynia się do lepszej jakości życia seksualnego. Podniesienie poziomu energii. Wyciągi roślinne takie jak maka czy żeńszeń pomagają zwiększyć energię i witalność. Poprawa nastroju. Składniki żeńszeń mają działanie adaptogenne, pomogą w regulowaniu nastroju, zmniejszą stres i to także wpłynie dla Was na lepsze doznania. Wzmacnianie wytrzymałości. Regularne stosowanie afrodyzjaków przyczyni się do poprawy ogólnej kondycji i będzie sprzyjać lepszym doznaniom seksualnym oraz większej satysfakcji z życia erotycznego. Dawkowanie. Spróbuj 10-15 kropelek pod język lub do napoju. Aby uzyskać szybki i skuteczny efekt, możesz stosować 10-15 kropelek preparatu hiszpańskiej muchy pod język lub dodać je do napoju. Metoda pod język pozwala na szybkie wchłanianie substancji aktywnej przez błonę śluzową, co przyspieszy działanie. Jeśli preferujesz dodanie kropel do napoju, pamiętaj, aby pić je na czczo lub przed planowanym zbliżeniem, aby maksymalizować efekt. Jak stosować hiszpańską muchę? Nowoczesna hiszpańska mucha jest dostępna w różnych formach: kapsułki, tabletki, kropelki. Sposób stosowania zależy od formy i zaleceń producenta.
Oto kilka ogólnych wskazówek. Dawkowanie. Ważne jest, aby stosować się do zaleceń producenta dotyczących dawkowania. Zbyt duża ilość może prowadzić do niepożądanych efektów, takich jak bóle głowy, dyskomfort żołądkowy. Czas stosowania. W zależności od produktu, afrodyzjak może być stosowany krótko przed planowanym zbliżeniem lub regularnie, aby długotrwale poprawić jakość życia seksualnego. Bezpieczeństwo. Przed rozpoczęciem stosowania jakiegokolwiek suplementu warto skonsultować się z lekarzem, zwłaszcza jeśli przyjmujesz leki lub masz problemy zdrowotne. Bezpieczeństwo nowoczesnych afrodyzjaków. Współczesne preparaty hiszpańskiej muchy są opracowane z myślą o szczególnym bezpieczeństwie użytkowników. Produkty te są regularnie testowane, odnoszą się do nich wszystkie przepisy dotyczące suplementów diety i są poddawane testom, aby upewnić się, że nie zawierają śladów szkodliwych substancji. Przed zakupem sprawdź skład suplementu, upewnij się, że nie zawiera składników, na które możesz być uczulony. Kupuj z wiarygodnych źródeł. Wybieraj produkty od renomowanych producentów, kupuj z pewnych źródeł, aby uniknąć podróbek preparatów lub niskiej jakości. Zapraszamy do działu afrodyzjaków na sexshop.com.pl, gdzie wszystkie suplementy pochodzą tylko od producentów. Skonsultuj się z lekarzem. Jeśli masz jakiekolwiek wątpliwości, skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Hiszpańska mucha a efekt placebo. Czy naprawdę działa? Jednym z ciekawszych aspektów nowoczesnych afrodyzjaków jest wpływ efektów placebo. Wiele badań wskazuje, że efekty stosowania suplementów mogą być częściowo wynikiem przekonania o ich skuteczności. Efekt placebo powoduje, że osoba stosująca afrodyzjak odczuwa poprawę, mimo że działanie suplementu może być subtelne lub umiarkowane. <clears throat> Badania naukowe pokazują, że składniki takie jak arginina czy żeńszeń mają rzeczywisty wpływ na zdrowie seksualne i samopoczucie. Regularne ich stosowanie prowadzi do realnych korzyści, a efekty mogą różnić się w zależności od predyspozycji i stanu zdrowia. Alternatywy dla hiszpańskiej muchy, inne naturalne afrodyzjaki. Jeśli interesują Cię afrodyzjaki, ale nie chcesz stosować produktów na bazie hiszpańskiej muchy, jest wiele innych naturalnych substancji. Oto kilka przykładów. Tribulus terrestris. Roślina znana z wpływu na wzrost <clears throat> poziomu testosteronu i poprawę libido, często stosowana w suplementach wspomagających erekcję, wspomagających funkcje seksualne, może nie erekcję. Horny Goat Weed, Epimedium. Roślina, której ekstrakt jest znany z poprawy funkcji seksualnych i zwiększenia libido. Ginkgo biloba. Zioło poprawiające krążenie krwi, sprawiające, że wasze zdrowie seksualne wzniesie się na jeszcze wyższy poziom. Hiszpańska mucha przeszła długą drogę od toksycznego afrodyzjaku ze średniowiecza i jeszcze z czasów prehistorycznych, który wywoływał skutki uboczne dla nowoczesnych i bezpiecznych suplementów, które wspierają działania seksualne. Nie ma już takich problemów. To jest zupełnie inny specyfik. Współczesne produkty zawierają naturalne składniki, poprawiają krążenie, zwiększają libido, podnoszą poziom energii, nie niosąc przy tym żadnego ryzyka dla zdrowia.
Stosowanie nowoczesnych afrodyzjaków przyniesie korzyści, jeśli są używane zgodnie z zaleceniami producenta w połączeniu ze zdrowym stylem życia. Zawsze warto pamiętać o zachowaniu umiaru, skonsultować się z lekarzem i upewnić się, że suplementy pochodzą z oryginalnego źródła, są odpowiednie dla Twojego zdrowia i potrzeb. Dziękuję za wysłuchanie wykładu i zapraszam na zakupy do sklepu sexshop.com.pl, który od ponad 20 lat dostarcza Wam gadżety premium oraz wszystkie produkty mamy z europejskich hurtowni oryginalne, ponieważ niektóre w bardzo niskich cenach na różnych dziwnych platformach są po prostu podróbkami, które przychodzą do Was bez opakowania i nikt nie ma nad tym kontroli. Dziękuję i zapraszam niebawem na kolejny wykład.